Witam, Arkadiusz Marcjanek, techManiaK.pl. Nikon Coolpix L810 jest niskobudżetowym, hybrydowym superzoomem. Projektanci próbowali go odciążyć, odchudzając tylną ściankę i zmniejszając gabaryty. Zaowocowało to podwyższoną ergonomią pracy. Dzięki wyraźnemu, głębokiemu gripowi oraz rewelacyjnie rozplanowanym przyciskom aparat obsługuje się łatwo, prosto i przyjemnie. Ponieważ jest to sprzęt skierowany do fotoamatorów, nie znajdziemy tu natłoku opcji i funkcji. Interfejs jest schludny i przejrzysty. Warto też zwrócić uwagę na dodatkową dźwignię zoomu ulokowaną po lewej stronie obiektywu. Kompakt jest zasilany zestawem czterech paluszków typu AA. Opcjonalnie możemy wykorzystać ładowalne akumulatorki, które możemy zregenerować w aparacie poprzez podpięcie go do sieci. Pojedynczy zestaw baterii wystarczy na przeszło 360 zdjęć, co jest wynikiem ponadprzeciętnym. Niestety, nie uświadczymy na pokładzie wizjera EVF, a ekran LCD nie jest uchylny. Zawiodą się również miłośnicy wyświetlaczy dotykowych. L810 został wyposażony w matrycę CCD o rozdzielczości 16 megapikseli. Możemy liczyć na średniej jakości zdjęcia oraz kiepską wydajność po zmroku. System AF działa bardzo niestabilnie, przez co uniemożliwia wykorzystanie aparatu jako kamery. Jeśli szukamy superzoomu w niskiej cenie, możemy przemyśleć zakup Nikona L810. Musimy być jednak świadomi, że jest to raczej przeciętny kompakt skierowany do miłośników systemu point and shoot.